Oj, dobra, czas na trochę odpoczynku przed pracą. O, siemanko widzowie, to wy tu jesteście. Zaskoczyliście mnie, ale w sumie bardzo dobrze się składa, bo właśnie przed pracą wybieram się na hunting, aby upolować case J z Ferrari S dziewięćdziesiąt, S F dziewięćdziesiąt Stradale, który podobno już pojawia się w Pepco. W Polsce widziany był Gdańsk, Kraków, może już i w Świętokrzyskim zawitał. Także takim Ferrari nie pogardzę, ale również gaserkiem szarym z S T H. To też fajnie by było, jakby wreszcie drugie S T H wpadło do kolekcji. I co? I poza tym case'em jeszcze case H mnie interesuje. Tam jest B M W czarne na złotej feldze i Bentleya również ze złotymi akcentami nie mam. Chciałbym ich, tych gagatków wreszcie trafić, także zapraszam Was na hunting wspólnie. Jeszcze zdążymy, mam jeszcze z godzinkę przed pracą. Mam nadzieję, że uda się oblecieć kilka sklepów. Mam Pepco, Kik, Deals yy, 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 i Action. Może Kaufland, zobaczymy, jak to z czasem będzie. Dobra widzowie, chodźcie ze mną, bo nie ma czasu już do stracenia. Do pracy muszę zdążyć. Na końcu tego filmu pojawi się również wstawka z Pepco, yy, gdzie, w którym byłem na huntingu poza miastem. Tam też coś ciekawego wisiało. Motywem przewodnim tego filmiku jest hunting oczywiście case'u J. Mam nadzieję, że filmik się spodoba. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Lecimy! Okej, moi drodzy, jesteśmy na miejscu. Idę właśnie do galerii. Deals jest obok galerii, więc później na końcu do niego zajrzę. No i co? Jak zwykle nie wziąłem sobie reklamówki na ewentualne zdobycze. Dobra, jakoś damy radę. Tradycyjnie w Kiku nic nie ma. Nie, no nic. Idziemy dalej. Pepco. Dodge Dart. On się często pojawia. Ogólnie to Wszystko porozrzucane trochę. I raczej ktoś już tu był, bo jest pięknie poukładane. Przyznawać. Kto tu był? Kto to szukał? Nie, nie wiem, czy ja tu coś znajdę. Już jest poukładane. Także muszę się zapytać o jakieś nowe pudełko. Może coś pani udostępni. No tak, to raczej starsze case'y niż H. Może jeszcze na wieszakach coś znajdę. No, haki jakby się uginają, ale... O, jest Optimusek. Fajnie zrobiony. No już go mam, ale może skuszę się na drugiego, zobaczymy. Golfika mam. To jest El Camino. No, na co ja liczę? Gladiator. Chevy, ciężko się tam dostać. Max Steel. Matchboxów dużo, jest Mechanic, już go mam. Mocno jest przetrzebione to. No, tego Mustanga chyba jeszcze nie mam. Szkoda, że nie ma świateł z przodu ani z tyłu, ale to można pomalować. Chyba się go skuszę, bo jest taki fajny. Hot Wheelsowy. Nie, poza tym nic już raczej tutaj nie trafię. Dobra, zapytamy się o pudełko. Pepco wychodzę tylko z tym Mustangiem Coupe. Action. Jest jeszcze Jaguar. Nawet dwa. Ale tu bardzo się nic nie zmienia. Tym Action. Ultra.
Czy ja mam tego Jaguara? Chyba mam. Ale może wezmę drugi na luzaka. Będzie? Skurde, nie pamiętam, czego mam. Co tam jeszcze jest głęboko? Nie widać. O, gdzie lecisz ty? Jeden. Cherokee. No, taki zwykły mainik. Bez szału. No dobra, to już się wszystko powtarza. W większości nie chcę. Tego, tego, tego rama jeszcze nie kupowałem. No, jest taki standardowy, niby kalki są. Przód, tył. No, jakoś tak nie siedzi mi. Na zdjęciach będzie słabo wyglądał. No dobra, no to action mamy chyba z głowy. O, patrzcie, co tu jest wyżej. Audiczki. Ktoś tu odłożył pięć sztuk audiczek. No, tego się nie spodziewałem. Pięć sztuk audiczek. Biorę sobie jeszcze jedną, bo mam jedną, drugą odrobimy luzaka. Patrzcie. <laughs> Warto się rozglądać jeszcze po innych półkach, ale dobra, już nic więcej nie widzę. Dobra, biorę Audica jedną jeszcze. Mam Kaufland. Są jakieś promki na majoretki, ale to, czy ja wiem, czy taka promka Auchan da się kupić taniej. Ten jest fajny. Może go kiedyś sobie wreszcie sprawię. Ogólnie to bym się nie włączał, bo tu jest lipa, ale chciałem wam coś pokazać. Ten pięciopaczek, który kupowałem. No właśnie. Nie ma Sylwii. To jest jedyne auto z tego pięciopaka, które tak naprawdę jest pożądane przez kolekcjonerów. No jego tu nie ma, więc już nikt tego nie kupi. To raczej zostanie z Kauflandem na zawsze, chyba że będzie jakaś cena, trzy dychy. To może. Idziemy dalej, może Sinsay jeszcze zahaczę. Jeszcze Sinsaya obczajmy. Tu też już widzę, ktoś był, bo poukładane. No, case'u H nawet nie widać. A przecież ostatnio się pojawiały.
Treasure Hunt, trochę zepsuty. No, chyba go nie będę brał, jakby był w lepszym stanie. Kartonik. Sery. No. Dobra, jeszcze Dilts. Może tam coś się trafi z nowych modeli. Ostatnio pani tam pytałem, to mówiła, że dostawa jakaś miała być. Ostatnia miejscówka na tym huntingu Dilts. Czy tylko są niuanse. Przepraszam, ostatnio pytałem, tutaj pani mówiła, że możliwe, że będzie jakaś dostawa nowych Hot Wheelsów. Coś pani...
Dzisiaj mieliśmy dostawę.
Z panią chyba rozmawiałem nawet.
Dzisiaj mieliśmy dopiero dostawę, więc może na poniedziałek będzie.
<laughs> Aha. Dobra, okej. Dzięki. O, nigdzie nie ma dostaw. Albo są, ale nierozłożone. No trudno. No i jak widzicie, moi drodzy, mimo szczerych chęci trafienia czegoś nowego, no niestety brak dostaw albo towar niewyłożony. W sklepie ciągle zalega to samo. Więc coś tam trafiłem, trzy sztuki jakieś zaraz wam pokażę. No pewnie już widzieliście, ale może jak ktoś skipuje filmik, no to na końcu sobie zobaczy, co trafiłem.
Widzowie, a więc tak, krótkie, szybkie podsumowanie tego, co udało mi się trafić dzisiaj, z całej galerii właściwie. Na początku w Pepco wpadł Ford Mustang w coupe, którego jeszcze nie miałem. To jest z początkowych case'ów tego roku. Nie pamiętam dokładnie teraz, musiałbym sobie zobaczyć. Ewentualnie wrzucę Wam tutaj notkę, jaki to case. Bardzo fajny model, taki typowo Hot Wheelsowy z, yy, z naklejkami właśnie od Hot Wheelsa. Ognie, więc ich charakterystyczny znak. W Action Jaguar X J sześć C z siedemdziesiątego siódmego roku. I tu właśnie nie byłem pewny, czy go mam. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent raczej tak, ale wziąłem go. Ewentualnie zrobię z niego luzaczka, może zmienię koła, chociaż ta felga tutaj, takie, taka właśnie ala lata osiemdziesiąte Fajnie pasuje w sumie. No zobaczymy, jeszcze się okaże. No i jak widzieliście, pięć aż Audiczek było w Action. Jeszcze jedną sobie wziąłem, jedną mam, będzie zostanie w blistrze, drugą sobie otworzę. No i zrobię ładne zdjęcie na Instagram. Tutaj przydałaby się jej rejestracja. Może sobie z jakiejś stronki zamówię takie małe rejestracje i przykleimy. No i przede wszystkim to wnętrze czerwone mega siedzi w tym srebrnym lakierze. A co do kółka? No kółko standardowe, większość matchboxów właśnie jest wyposażona w takie pięcio, w taką pięcioramienną felgę. Nie jest ona zła, jest fajna, no ale za dużo tych modeli w tej feldze. Trzeba coś tutaj zmienić. Trzeba coś zmienić. Trzy sztuki. Jestem w Pepco, poza miastem, niedaleko Pilczy. Sprawdzam sobie, co można w takim Pepco trafić. Z rodzinką. Pewnie zaraz mała coś będzie do mnie. O. Ale czy coś tu się da trafić? Może zapytać o jakieś pudełko, które jest niewyłożone jeszcze. No nie. Tutaj to jest w sumie... Jest jeszcze Datsun. Nic nie widać. To Mazda tu mam. Dobra, nic nie widać. Widzowie, ziomeczki wy moje, nie będę dłużej przedłużał tego filmu. Jeżeli się podobało, zostawiajcie, zostawiajcie łapeczkę w górę i suba, jeżeli ktoś nie subskrybuje. I widzimy się na kolejnych huntingach. Na razie.